Śląski Hilary. W Zogrzu w familoku starym mieszkoł jeden chop, Hilary. Mioł ôn pamiyńć pierōnowo i jak ino ruszy gowōm, to dzieje spōminoł stare. Kedy piyrszy mioł zygarek, jak kōnie były na grubie, godoł, jak sie pirze szkubie, kaj utopki w stowie żyjōm, czamu ôżyroki pijōm. Na co były bieda szyby, kedy rosnōm wielkie grzyby. Kaj król dycki piechty łazi, ale kaj se brele wraził, to Hilary zapōminoł, choć jeszcze mioł je przed chwilōm. Beztōż z nieszczynśliwōm milōm cołko chałupa przeszukuje i pierōnisko pierōnuje. Ale se niy myślcie wcale, że w tym poszukiwań szale izbie derōwka pozrywo, tak to na Ślōnsku niy bywo. Wiync co zrobił nasz Hilary? A dyć ôbyczajym starym, jak to pobożno duszyczka, porzykoł do Antōniczka, tego patrōna świyntego, ôd wszyskigo zgubiōnego. Świynty drapko go wysuchoł i tak padoł mu na ucho: Ach, Hilary, ty gupolu, dyć mosz brele na kicholu.